W minionym tygodniu aktorzy z teatru Magiczna Scena z Krakowa wystąpili w szkołach podstawowych w Miedzierzy i w Królewcu. Oprócz ciekawej dla uczniów historii, spektakle niosły za sobą wartości wychowawczo-profilaktyczne, takie jak problem przemocy wśród rówieśników, asertywność czy też dbałość o zdrowie. W Miedzierzy przedstawienie obejrzało łącznie dziewięćdziesiąt pięć uczniów, natomiast w Królewcu było ich stu trzydziestu czterech. Inicjatywa była sfinansowana ze środków z Gminnego Programu Profilaktyki. A teraz zapraszamy do obejrzenia fragmentów występu.
Narysuj swoje życzenie. To ja jeszcze rysować muszę? Ale ja nie mam czym.
Sprawdź za krzesłami.
Kto to powiedział?
Za krzesłami leży ołówek.
Poważnie, za krzesłami le... No leży. Ojejku, jaki dziwny. No może się nadał, czekaj. O, ale świetny ołówek. Trochę duży, ale dam radę. Tylko co ja mam narysować?
Rysuj co chcesz.
A tam łatwo powiedzieć. Zaraz kto do mnie mówi?
Ja.
Jak ja?
A co trzymasz w ręce?
W lewej nic.
A w prawej?
W prawej zazwyczaj czekoladkę.
A teraz?
A teraz ołówek.
Tada! To ja!
Nieprawda, kłamczuchu, ołówki nie gadają.
Te duże gadają.
Panie Ołówek.
Tak.
Tak pięknie kartkę z wiekiem narysowałam. Eee, panie Ołówek!
Tak.
Rysunek gotowy, co teraz?
Po pierwsze, zamknij księgę i odłóż ją na stół.
Tak jest.
A teraz podskocz trzy razy.
Raz, dwa, trzy. Już.
A teraz zrób pięć pajacyków.
O matko, pięć. No dobrze. Jeden, oj. Dwa, oj. Pięć.
Zaraz, zaraz. Po dwa jest pięć.
Tak, tak, bo trzy i cztery było w pamięci.
Niestety wszystko musisz wyskakać.
Oj, wszystko. Komu by się chciało ćwiczyć w piątek rano? Poważnie? To chodź, to chodź. Zapraszam cię, kolego, chodź. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę przodem do publiczności. Jak masz na imię? Olala. Olek. Olek, ile masz lat? Mhm, mhm, mhm. Całkiem sporo. Powiem ci, jak na ten wiek to naprawdę dobrze wyglądasz. Olek, słuchaj, bo ja jestem taka zmęczona. Ja Stoi i ja już jestem zmęczona. Yy, mógłbyś za mnie zrobić te pajacyki? Ja będę liczyć, ty będziesz robił, dobra? Uwaga, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Stój szalony! Ha! Wielkie brawa!
Nie, bardzo zdrowo jem.
A co jesz?
Na początku jem zdrowe śniadanie, a potem palę papierosa. Później jem zdrowy obiad i palę cygaro. A na końcu jem bardzo zdrową kolację i palę i papierosa, i cygaro.
Nie wolno palić.
Naprawdę?
No u nas w szkole mówiono, że palenie jest bardzo szkodliwe. Powoduje dużo chorób i potrafi wyniszczyć cały organizm.
Rzeczywiście odkąd palę, to się dużo szybciej męczę i tak się ogólnie gorzej czuję.
Dlatego trzeba rzucić palenie.
Masz rację, tak zrobię.
Ręce do góry! Ani słowa. Kim jesteś? No kim jesteś, no? No co nic nie mówisz?
No bo zabroniłaś się odzywać.
Cicho bądź.
No to jak mam mówić, nie mówiąc?
To mądre pytanie. Dobrze, to odpowiadaj tylko na pytania.
Dobrze.
Kim jesteś i co tu robisz?
Eee, jestem wilk i ukrywam się przed gajowym.
A kto to jest gajowy?
No, taki jakby myśliwy. Czerwony kapturek go na mnie nasłał.
A co zrobiłeś kapturkowi?
Oj tam.
No powiedz. Nie wstydź się, powiedz.
Ale nic takiego, no.
No powiedz.
Chciałem tylko zjeść jej babcię.
Mnie też chcesz zjeść?
Nie, ciebie nie.
Całe szczęście.
Ale chętnie sobie wezmę tą księgę.
Nie możesz.
Mogę.
Dziadziuś mi ją dał, to prezent.
To może o nią zagramy?
Też lubisz grać?
No pewnie.
Ojej, super. Dobrze, to zagramy. W co gramy?
Wiem. Pomyślę o jakiejś liczbie i jak jej nie odgadniesz, to zabieram księgę.
Super zgadywanki. Ale jaką mam pewność, że nagle nie zmienisz liczby, o której myślisz?
To stań tyłem, a ja pokażę wszystkim liczbę na palcu.
To brzmi uczciwie. Dobrze, pokazujcie, dobra.
To nie wolno pokazywać!
Nie wolno pokazywać.
No to pierwsza liczba będzie taka.
Jeden! Wygrałam!
Nie! Gramy jeszcze raz.
A, dobra.
Czekaj, będzie trudniej. Yy. A teraz...
Dziewięć! Dzięki! Wygrałam!
Nie! Gramy dalej.
No i dobrze.
Czekaj, czekaj, czyli...
A teraz...
Osiem! Księga moja!
Nie! Do trzech razy sztuka.
Ale to był trzeci raz.
Ale ten pierwszy to była tylko rozgrzewka.
Dobrze, ostatni raz.
A teraz...
Dwa! Jestem genialna!
No to jest jakaś magia!
Bo ja magiczna dziewczyna jestem.
Dobra, nieważne. Daj mi tą księgę, albo cię zjem.
Nie! Uciekaj!
Tak, tak.
Nie! O matko, pająk tam stoi!
Eee, przepraszam. Czy ty się przebrałaś?
Tak, nie, ja się tak narysowałam.
Dlaczego tak?
Bo ja jestem superbohaterka.
Od kiedy superbohaterka trzyma gitarę?
A nie, to miecz.
Miecz?
To znaczy, to miał być miecz, tylko się potwierdziło, że jednak rysować nie potrafię.
No to skoro nie masz żadnej broni, to ja sobie zabieram księgę.
Ale mam gitarę!
Ho, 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 ale się wystraszyłem gitary.
Patrz, to jest magiczna gitara.
No, no, na pewno. Co jest? Ja nie mogę chodzić.
No tak, bo to magiczna gitara. Jak zagrałam, to poprosiła, żebyś nie mógł się ruszać.
I to niby przez gitarę.
Tak, możemy to sprawdzić.
Ciekawe jak.
Teraz zagram i poproszę, żebyś drapał się po głowie.
Tak, na pewno będę się drapał, no uważaj.
O, na pewno się drapiesz.
Zaraz, ja się drapię, ale ja nie chcę. Proszę, każ mi przestać.
I dobrze, skoro prosisz.
Oh.
Ale ja jestem milusia.
Aż mnie ręce rozbolały.
Tak.